Cześć! Dostałem od sąsiadki wiaderko mirabelek, znaczy się jest na granicy mojej działki i on pozwoliła mi je zebrać. Nikt nie chce mirabelek, bo jest to owoc bardzo kłopotliwy w przeróbce. Trzeba je po prostu wydobyć z tego, ciężko jest pestka. Ja jednak postanowiłem się poświęcić i dzisiaj zrobię z nich powidła czy dżem taki. Zobaczymy, co to wyjdzie pod wpływem gotowania. Na razie je umyję. Jest tu gdzieś cztery kilo tych mirabelek. Ja to wszystko robię już na oko. Dosłodzę, zobaczymy, jak to wyjdzie. cztery kilo mirabelek w każdym razie jest. Yy, wrzucam je do kranu, do zlewu i będę je mył pod bieżącą, trochę nie pod bieżącą wodą, zatkam. Muszę wy, wymyślić jakiś sposób na drelowanie tego. No to puszczam wodę. Powiem Wam szczerze, że tyle już mirabelek zrobiłem. Kombinowałem już na wszystkie sposoby. Robię to łyżeczką taką malutką. To jest po prostu mordęga i tyle. Nie wiem. Weźcie coś, wymyślcie na te mirabelki. Próbowałem nożem, o tak. To kurczę, nie chcę też zejść. O, to, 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 to dziadostwo. Tyle miąższu zostaje. Próbowałem to wzdłuż, wszerz, żadnym sposobem. I tymi, i tymi rzeczami. O, żeby to jakoś... No jak chcecie, kombinujcie, bo to jest naprawdę mordęga. cztery kilo tego wydrelować to jest... Nie wiem, co to jest. Jest... To jest pomysł musi być na drelowanie mirabelek. To jest, trzeba zrobić odkrycie jakieś i wtedy będzie super. W każdym razie te mirabelki no trzeba wydrelować z tych pestek. Nie wiem jak. Cały czas próbuję. Raz tak robię, widzicie. Raz łyżeczką. O, raz jeszcze czymś. Trzeba je wydrelować. Zmęczyłem te śliwki w godzinę piętnaście, te cztery kilo. Teraz zasypię dwadzieścia deko gdzieś cukru na, na kilo. Niepełne kilo wsypię. Hmm. Niepełne kilo. No i wstawię już na gaz. O!
Zmieszam to. Później spróbuję, czy dodać jeszcze cukru, czy, czy nie. No, będę odparowywał na małym gazie. O. Tak wygląda mój, moje powidła dżem po półtorej godzinie. Ciężko to wygląda, strasznie dużo wody. Nie wiem, będę musiał chyba część odlać. Zobaczymy jeszcze. Gotujemy godzinę i wtedy odlejemy. Po wczorajszym trzygodzinnym wysmażaniu, tak wyglądają moje mirabelki na następny dzień. Jeszcze je wysmażam godzinę czasu. Ściemniały mi, bo nie dodałem octu. Może gdybym dodał łyżkę octu, to by były żółte, no ale w smaku są kwaskowate. Dodałem dwieście dwadzieścia deko na kilogram cukru. dwadzieścia deko na kilogram śliwek cukru. Drelowanie przebiegało chyba godzinę piętnaście minut, cztery kilo. Jest to bardzo ciężka, żmudna praca i nie warte jest jednak tego poświęcenia dżem z mirabelek. No nie wiem, jakieś inne zastosowanie trzeba znaleźć. Już więcej go nie będę robił. Mimo nawet koloru, gdybym zachował i dodał ocet. No nie wiem, jakby się wtedy zachowały te mirabelki. Dodam dwadzieścia deko cukru. Już to będzie koniec. Prawie że mojego, o, mojego wysmażania. No, niech się już rozpuści. Zobaczymy, jaki będzie lepszy smak. Troszkę bardziej cukru. Mm. Cukier jeszcze się nie rozpuścił, ale kwaskowość to zawsze zostanie. Zdjąłem już garnek. Już więcej ich nie będę wysmażał. One i tak będą pół u, takie, może nie zupełnie, będą bardzo żelowate, o, po prostu. No już takie są. Już nie będę ich wysmażał, bo mi się już nie chce. W smaku jakie są. Zaraz spróbujemy. Gorące. Mm. Takie kwaskowe, no.
Jest kwas. Nie będę wysmażał, bo mi się już nie opłaca. Po prostu mi się już nie chce bawić z tym. Włożę do słoików. Nie będę pasteryzował, tylko przyda się, zawsze się przyda jeszcze jeden jakiś dżem czy powidła, jakby to nazwać. Może bardziej powidła, to bym musiał dłużej wysmażać, ale przyda się zawsze jeden przetwór jeszcze jakiś. No, nie jest to jakaś rewelacja dla mnie. Gdy mam śliwki zwykłe, węgierki, to nie jest to rewelacja w ogóle taki dżem. Powidło dżem, o, tak bym to nazwał. Wysmażane było chyba z cztery godziny do pięciu. Mogłem odlać trochę soku, czyli w sumie gra nie warta tego, tej roboty. Ale żona stwierdziła, że może być. No zawsze to jest coś innego. Coś innego. Wyszły chyba ze trzy słoiki, takie widzę, tej wielkości, bo więcej to nie. Starczy. Nawet bym nie chcę się z tym bawić. Gorące. Myślę, że tylko zamknę i spróbuję, czy zakrętki po prostu zakrętki wciągną, jak pozostałe dżemy. No zobaczymy, ile tego wyszło. Chyba tak. Więcej nie wyjdzie, bo jest na dnie. No. Tyle jest. Oczywiście obetrę to zaraz i zakręcę. Tak, wyszły trzy. Nic nie zostało na dnie. Wkładam. Już nie będę pokazywał tych zakręcam. No jest taki lekko żółtawy. Ten kolor tak prześwitluje. Mm.
Żadnych rewelacji. O, tu pokażę, jaki kolor ma ten dżemik.